No dobra, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamala. Oto dzisiaj przed wami bodajże siódmy odcinek z serii Gears Online. W dzisiejszym odcinku lecimy z szaleńczą hordą na mojej ulubionej mapie Mercy. Zaraz wam pokażę wszystko co i jak, o nawet jeden ziomek dołączył fajnie. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie oczywiście suba i łapę w górę. Nie zapomnijcie również wbić naszego Discorda, linka macie w bio kanału. My już się widzimy pewnie na arence sekundę, więc już wam tłumaczę o co tu mówię. No cóż, horda, czyli w hordzie klasycznej musimy przetrwać 50 fal wrogów. Tutaj w szaleńczej hordzie mamy 12 fal wrogów. Tam na tej hordzie 50-falowej są bossowie co 10 fal. Tutaj mamy bossów na czwartej, ósmej, 12 fali ostatni. Mamy tego, mamy strzelca, super. Coś tu jeszcze pójdzie nam szybko. Jezus Maria, jaki ping. Nieważne. Już wam pokażę, o co chodzi. Patrzcie, mamy to i trzeba wziąć fabrykator i zanieść go do najlepszego dla nas bezpiecznego miejsca. Wiem już, gdzie go zaniosę nawet, bo zawsze, nie no, szczerze mówiąc, 90% graczy zanosi go właśnie w to miejsce, gdy gramy, dokładnie to mówiąc tutaj na tych schodach. Mercy, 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 znamy wszyscy to miejsce. Oczywiście ci, którzy grali w Gearsy, znają to miejsce. Miasto żony doma, nieważne. Dobra, my się tutaj poustawiam, ustawię go tutaj, poustawiam wszystko, co mamy i za momencik już widzimy się na pierwszej fali. 3, 2, 1, boom. Dobra, zaczyna się. Zaraz stamtąd i stamtąd przylecą wrogowie. Zobaczmy tylko to albo debeki na pierwszej fali powinny być, albo młodziki. Nie mam pojęcia, chyba że ktoś strzela, czy nie. Dobra, idą tam, idą tam, widzę ich, widzę ich, widzę ich. Ty, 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 daj mi też trochę zabijać ich, co? Z zabitych wrogów wpadają tutaj takie energia, dzięki której możemy właśnie budować wzmocnienia, czy właśnie no po prostu jakieś sobie tam dobierać ulepszenia, które widzicie w prawym dolnym rogu obok mapy. Zwyczajowo wydaje na ulepszenia, no bo wiadomo jak to jest, prawda, że ulepszenia bardziej przydadzą się niż dodatkowe umiejętności, ale co kto lubi, prawda, co kto lubi. Ja na przykład lubię właśnie te ulepszenia. Wziąłem Silencer, ale pogram zostawi, bo mam kartę umiejętności, że z broni właśnie debeków zadawane są większe obrażenia wrogom. Aj kurna, dawno, dawno się w Hordę nie grało, troszkę wypadłem na tej z formy, prawda? Ale dobra, pójdzie wszystko git.
Pierwsza fala ukończona, widziałem, że mam MVP, najlepsze osiągi, fajnie. 7... Nie, przecież ten gościu ma 9000 obrażeń, co mi tutaj pieprzy gra. A też takie coś, że jak zabiję powalonego wroga, to właśnie oni wybuchają, zadają obrażenia. Obrażenia wrogom w pobliżu, ale wybuchowy młodzik to spieprzy ode mnie. To ja już mam wybuch, ja już mam dobre wybuchy, więc nie trzeba mi tego więcej. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, debeku, chodź. Na debeki to mam patent. To znaczy patent, to co 90% graczy robi, czyli po prostu piją ich żnąć i tyle. Tak samo jak kurna w fabule tutaj, czy fabule czwórki. Podejść naprawdę. Wystarczy podejść tylko i go i jechać i tyle. O właśnie, dobrze bot. Teraz wszyscy pozbierać trochę energii, by ulepszyć coś tam, coś tam. Ale spoko, damy radę. Damy radę, damy radę. Mam już nawet naładowanego tego bota, którego mam z tej umiejętności, co sobie wziąłem, eksperta od robotyki, ale zostawię go, myślę, na następną falę na bossa, bo niepotrzebny mi jest teraz. Dam sobie radę. O właśnie, o właśnie. Amunicję mamy, co chwila, co runda się tu odradza amunicja. Naprawdę, na debeki i na Sajry najlepsza jest piła, no bo wtedy Sajry są dosyć trudne do pokonania. To są te Sajry, to są kurna te stworki, które widzieliśmy w Gears of War 2 w Nowej Nadziei, w tym ośrodku. Problem tak, że wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze o tym, skąd pochodzi szarańcza, no bo to dopiero się dowiedzieliśmy w górze Kadar w ośrodku. No ale no cóż, prawda to była szokująca dla tych, którzy są fanami Gears of War i zastanawiali się od początku, skąd pochodzi szarańcza. No cóż, teraz już wiedzą. I ja też wiem. Bo Gearsy to ogólnie gierka, w którą gram bardzo długo i teraz boss. Skąd on przyjdzie? Skąd, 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 skąd i kto to będzie? Wartownik? Dobra, jestem w stanie to przetrwać. Strzelaj w niego, pakuj w niego. Pięknie. To ty spadaj, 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 spadaj. Powiedziałem spadaj. Dzieje się dużo. Dzieje się kurna dużo cały czas. Dobra, zabezpieczony już, można teraz pomyśleć o dodaniu tu jakiejś broni. Po tej stronie zawsze dawałem strażnika, ale nie stać mnie na niego nawet. Dobra, tu mnie ukradłeś, dobra, to czekam po prostu na następną, na kolejną falę, no bo nie ma co. Gdzie? Tu bez biletu nie... Gdzie? Tu bez biletu nie...
O, właśnie o tym mówiłem, to jest właśnie Sire. Na niego też trzeba piłę łańcuchową, bo zabić go strzelać to trzeba by wypróć dwa magazynki. Dokładnie 25 asyst, super, super, super. Granatnik może czy nie? Ja wolę pogroma lepiej. Ja wolę pogrom mogę zawsze, zawsze z bliższej odległości mam amunicję, a kurna, granatnik to 4 i 4 i po, już po tym, już po broni. 4, w sensie 4 strzały, 4 naboje. O, ale szpon? Nie, szpon też mi niepotrzebny. No teraz miałem najlepsze osiągi, bo teraz mam 27 tysięcy, no to, a teraz mi nie pokazało MVV. Jakiś bug albo coś, nieważne. Nieważne, co by się nie działo, to ja i tak uważam tą grę za po prostu najlepszy, najlepszy TPS wszechczasów. To jest tylko moja opinia oczywiście, żeby nie było. Elektrostrażnik może będzie pakował nawet w te, które będą stały przy tamtych drzwiach, bo go ulepszyłem na maksa. A po drugiej stronie postawi się elektrostrażnika w sensie zwykłego, który strzela po prostu, no, nabojami, po czym może strzelać. Dam go tutaj. Fala szósta, jest już połowa tego wszystkiego za nami. Ty też spadaj, spadaj, nie, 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 nie. Piła łańcuchowa w porównaniu ze szponem to tylko szpon i lancer. Nic innego nie da rady przetrwać przecież w starciu z takimi rzeczami. Teraz snajperzy, matko boska, spadać. O, idzie kolejny Sire. Nie bój ta się, ja go załatwię. Okej, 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 okej. No, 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 no. Cholera. Leżę, pomocy. Skąd on mi tu jebnął? Aha, tam łuk tork ma. Dobra, widziałem, widziałem. Jest siódma fala ukończona, coraz bliżej końca. Jezu, 44 tysiące. Gdzie on musiał walić, matko? Fala bossa, kto teraz przyjdzie? Oby tylko nie nosiciel. Pustułka. Dobra, to jestem w stanie zrobić. Po prostu cały czas nią trzeba pakować i tyle. Pakować w silniki, w silniki, w silniki. Pięknie, dziękuję bardzo. Już po niej przyleci druga? Tak jest. Zawsze tu przylatują po dwie. Nie wiem dlaczego, powinniby nas kurzyć. Wszystko w nas pakuje teraz, co się innego nie wychylę, to tylko coś we mnie pakuje tak jak teraz. Nie pozwól mi zginąć, ocal mnie. Dzięki. Pięknie. Już wszystkie? Tak, teraz można się zająć tymi na dole, Matko Boska. Pieprzaj. Skoczek jest, skoczek jest, skoczek. Dobra. Eliminacja skoczka, super. Nawet oddałem w niego jeden strzał, to wystarczyło. Mamy tu teraz ognistą barierę. Kto w to wejdzie, zacznie się natychmiast palić. Mówię tu oczywiście o wrogach. O nas to nie może tak być. Granat, granat, granat. Dobra. Był na szczęście ogłuszający. Spadaj od kranu.
Goń się, goń się, pięknie. Naładował mi się ten robot, ale go już zostawię, kurna, na ostatnią walkę. Dołączył do nas ostatni ziom. Ten w skinie Dizzy'ego. Dizzy, aktor głosowy, zmarł kilka tygodni temu, ten, który podkładał głos Dizzy'emu. Więc cóż, panie się nad jego duszą, a tu trzeba doładować jak to strażnika trochę tym. Tak, mogę, przy mojej umiejętności mogę właśnie ładować tym, w sensie, no, mogę ładować, a także przywracać im zdrowie, tym naszym modyfikacjom i wszystkiemu, co jest nasze. No nie, nadzorca, serio, nadzorca dalej chce przy nadzorca, to powinien być jako boss, a i przedostatnia fala, ale kurna już nie powiem, mogę tutaj zaliczyć zgona. Mogę, a nie muszę. Ostatnia fala. Och, oby się udało przetrwać, oby się udało. Dobra, wszystko jest gotowe na ostatnią falę. No co, uda się raczej, uda się. Ja nie zginąłem, nikt nie zginął. Nie wiem ile mam obrażeń, ale pewnie, no wiadomo, 25 na każdą tą łapałem. 100 tysięcy pewnie będę miał. Ostatni boss, kto to będzie? Byleby nie nosiciel. A chyba nosiciel. Nie, Wakatu. Wakatu, hello Wakatu. To już wiem, co trzeba robić, czego unikać. Cholera, jest tam. Cholera, jest tam ranny, ranny, ranny. Dobra, za tego kulawca. Ja polecę po nią. Dobra, ty po nią leć, ty po nią leć, ja nie dam rady. Ja będę targetował Wakatu. Wy targetujcie tam innych. No nie, jest kulawiec. Ale nie, dobra, myślałem, że pomyliło mi się. To kulawiec to jeden ciul z nim. O, już jego się da normalnie załatwić, tak, o. Wakatu już prawie po nim. Już prawie po nim, kurna, spieprzył. Spieprzył, spieprzył, dawaj, dawaj, dawaj. No jest blisko, jest blisko, jest bardzo blisko. Gdzie teraz wylezie? Skąd wylezie? Skąd wylezie? Gdzie? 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 Tutaj. Dawaj go, dawaj go, jedziesz go. Jedziesz go, jedziesz go. Jedziesz go. Jedziesz go, jedziesz go, jedziesz go, jedziesz go. No nie, jeszcze. Kurna mać, przecież wystarczył jeszcze jeden strzał. Czegoś go nie oddał. Czegoś go nie oddał, kurna. Gdzie on teraz wyjdzie? Tutaj, dawaj. Dawaj go, dawaj go. Tak jest. Tak jest. No jest, to udało się. Bum, zwycięstwo, wygraliśmy. Wygraliśmy, kurna. Kto MVP tej rundy? No pewnie nie ja, bo ja byłem MVP tutaj tylko raz. 111 tysięcy obrażeń zadał, no nieźle. Poziom średni, 32 tysiące. Fajnie, że się udało. No, udaje mi się zawsze przejść hordę, ale tak wróci do hordy po prawie 2 miesiącach, fajnie, czego by nie.
No cóż, dziękuję za oglądanie tego odcinka. My widzimy się jutro na streamie z Minecrafta. Tak jest. Będziemy przechodzić bardzo, bardzo długą mapę, w której będziemy szukać skarbu. No ale to już wszystko, wszystko na spokojnie jutro. Trzymajcie się ludzie, do zobaczenia, do jutra. Cześć, nara.